Zarażamy kulturą.
Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnej odsłonie magazynu filmowego Zwiastun. Jesteśmy w Ostrowskim Centrum Kultury po to, by zapowiedzieć dwa świetne tytuły, które pojawią się w klubie filmowym Komeda na Wolności w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Nie przedłużając, zaczynamy, bo za nami już pierwszy tytuł, czyli Music, a przed nami dwa kolejne, Weselny Toast i chyba jeden z najbardziej oczekiwanych filmów tego roku e, przez wielu, bo e, Annette. Najpierw Weselny Toast, Pani Ewo. E, Jak to jest z tymi weselami? To są takie e, miejsca, momenty, kiedy te emocje są jakoś wzburzone bardziej? No bo przecież wiele planów filmowych dzieje się na weselu i co wiemy z przykładów licznych, dzieją się tam czasami dantejskie sceny. Czy tak będzie tutaj też w Weselnym Toaście?
Witam, witam Państwa, witam Pana, Panie Tomku. No, zobaczymy, bo oczywiście w momencie, kiedy teraz dopiero zapowiadamy dla Państwa ten film, to nie chciałabym, abyśmy Państwu zbyt wiele powiedzieli na temat filmu, który dopiero przed nami, ale jak już Pan nawiązał do tych sytuacji, które <laughs> rzeczywiście w wielu filmach pojawiają się, a są takimi nietypowymi weselami, no to należałoby się spodziewać, że i tutaj się coś wydarzy, dlatego że no nie sądzę, aby reżyser od tak sobie nazwał ten film weselnym toastem. No i, i też nie bez powodu akcję filmu jakby umiejscawia wokół tego mającego się odbyć ślubu i wesela. Natomiast jeśli chodzi o te odniesienia do tych wesel, które oglądaliśmy w filmach, to oby to nie było tak, jak na przykład w słynnym weselu pana Wojtka Smarzowskiego, no bo tam to rzeczywiście nawet można byłoby powiedzieć, że więcej niż dantejskie te sceny były, łącznie z tym, że, że tam zszedł był jeden z gości, prawda, w trakcie tego wesela, co notabene niestety, i to już jest mało śmieszne, zdarza się czasami w życiu. Znam taką historię.
I przypominam sobie też, jak wyglądało wesele zwariowane zupełnie w hiszpańskim filmie jak Dzikie historie, właśnie, prawda?
Wiem, dzikie historie. <laughs> Jedna z, jeden z epizodów był na weselu i tam było od miłości po nienawiść, przez taki dziki seks, czy z, z, z takim przypadkowo spotkanym lokajem na dachu.
Ale oczywiście. Tak, tak, no po prostu cudowna sprawa, właśnie, tak, tak, tak. Ale jeszcze jedno wesele, proszę sobie przypomnieć.
U Wrony przecież było świetne wesele w,
O, to tak, to coś nie w Demonie.
w tym w filmie, tak, w Demonie.
To było wesele, które pozostało tak w mojej pamięci na zawsze, bo rzeczywiście to było wesele, na którym pojawił się ten tytułowy demon jednak, który wszedł w pana młodego i to, co się z nim działo, ten dybuk trząsł nim na wszystkie strony i, i rzeczywiście spełnił swoją rolę znakomicie, w, w, wnikając w ciało pana młodego.
Aż mieciarki przeszły. Tak, dybuk.
Ale ja myślę o filmie polskim, komedii niedawnej, która też rozgrywa się w trakcie wesela i gdzie panna młoda rodzi. Zrobił dużą furorę wśród publiczności kinowej, dlatego że jest takim trochę polskim odpowiednikiem dzikich historii właśnie, gdzie dzieje się no, różnych historii cała masa, ale jedna z nich właśnie jakby rozgrywa się w trakcie wesela. Tam taki pamiętny bohater, który też mi utkwił w pamięci na długo, czyli jeden z tych kelnerów, barmanów, <laughs> i jego cała historia parakryminalna. No ale i to, że panna młoda rodzi, prawda, w trakcie wesela, notabene tę pannę młodą wtedy grała Julia Wyszyńska, nasz ostatni wspaniały gość festiwalowy, która zagrała też, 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 też kobietę w ciąży, żonę w ciąży w filmie Biały Potok, który też musicie Państwo obejrzeć, bo jeszcze go nie ma w kinach, więc jest jeszcze okazja.
Mowa tutaj o ataku paniki Pawła Maślony.
Tak, mowa, mowa tutaj o ataku paniki, taki to był tytuł i rzeczywiście od tamtego czasu troszkę, jak jest mowa o weselach jako takich, to nie wiem dlaczego zaczyna mi się to kojarzyć z tym tytułem, że zawsze jest jakiś atak paniki, bo zawsze może się coś przytrafić niespodziewanego.
Zawsze może jakiś demon wpaść na wesele.
Na przykład, na przykład. I teraz, kiedy chcielibyśmy przejść do naszego filmu D K F-owego, Weselny Toast, no to no też pewien atak paniki w tym filmie będzie można zaobserwować. Tyle, że pojawi on się w głowie głównego bohatera, który jest człowiekiem Bardzo rozczarowanym swoją historią miłosną, dlatego że przekonany o tym, że wszystko jest w porządku, dowiaduje się, że nie jest, bo jego ukochana go opuszcza.
Wychodzi mówiąc, że już, że musi sobie zrobić przerwę i koniec.
Po prostu, tak. Oczywiście, właśnie. I on w tym momencie rzeczywiście reaguje w taki oto sposób, że dostaje takiego ataku paniki, bo jest jeszcze coś, co do tego ataku jakby doprowadza bardziej, dlatego że jest poproszony o to, aby na weselu swojej siostry wygłosić mowę weselną.
Je vais pas faire long, hein, ne vous inquiétez pas. Il y a environ un mois, Sonia m'a dit... Je me suis promis de ne pas contacter Sonia. Et puis aujourd'hui, j'ai craqué. Ça fait une heure onze qu'elle a vu mon message et qu'elle a toujours pas répondu. Pour ne rien arranger, je vous ai confié à un repas familial où la conversation tourne actuellement autour...
No, w momencie, kiedy ktoś ma swoje życie niepoukładane, a wręcz złamało mu się przed chwilą, to nie wyobrażam sobie, żeby rzeczywiście można było wygłaszać taką mowę, która zazwyczaj przecież przewidywana jest jako taki, taki
Ah, ça a l'air intéressant. Ah bah oui, c'est intéressant. Vous me demandez ce que je pense du chauffage au sol alors que j'ai envoyé un message à dix-sept heures vingt-quatre et que j'ai toujours pas de réponse. Foutez-moi la paix, merde.
Hymn o miłości, tak.
pochwalny hymn miłości właśnie, małżeństwa, a tu on...
Gdzieś tam jeszcze Święty Paweł, jakieś <laughs> korelacje właśnie z tymi słynnymi
Oh putain, je l'avais pas vu venir
Tak,
cytatami gdzieś, tak trzeba by było
celle-là.
tak, tak. Także
Pourtant, ça fait trois mois que je me
powiedzieć, tak.
możemy sobie wyobrazić, proszę Państwa, jak nasz główny bohater będzie próbował się z tego wymiksować, popularnie rzecz nazywając.
prépare au cauchemar de ce mariage. L'église, le vin d'honneur et surtout la chenille. C'est une machine à broyer les orgueils. Si ça se trouve, c'est la meilleure chose qui puisse arriver, ce discours. Pardon, euh, mais c'est vraiment pas marre de l'image qu'on a de toi dans cette famille.
Calmez-vous! Tu veux pas arrêter de faire du bruit? C'est super désagréable en fait.
La noix de muscade, c'est une excellente idée, hein.
Ah, ta gueule, ta gueule, ta gueule. Il y a tellement de choses à dire. Putain, merde, pardon! Des choses qu'on se dit jamais parce qu'on pense que c'est trop tard.
Putain, mais tu vas me lâcher, oui!
Mais en fait, je crois qu'il est jamais trop tard.
Et c'est cadeau!
S'il se casse la gueule, ça veut dire qu'on passera notre vie ensemble.
Ok, ok.
Ok.
To jest taki film, który tym bardziej przypadnie nam do gustu, bo jego formuła, jego forma jest inna niż, niż, niż dotychczas oglądanych francuskich komedii, ponieważ reżyser chciał tutaj zastosować takie pewne novum, otwierając tę czwartą ścianę tak zwaną i kontaktując nas bezpośrednio z bohaterami filmu, a konkretnie z tym głównym bohaterem. I on będzie się zwracał do nas bezpośrednio, także my w tym filmie jakby poznamy go osobiście, no tak face to face, on po prostu będzie cały czas jakby korzystał, tak, będzie stand-uperem, tak, oczywiście,
Będzie stand-uperem takim indywidualnym dla nas. Albo jeżeli zobaczycie Państwo to na ekranie dużym, czyli tutaj w klubie filmowym, tak.
tak. I to jest bardzo ciekawy zabieg, prawda? Zobaczymy, jak to wyszło, ale wydaje mi się, że to też nam przysporzy dużo zabawy.
Zabieg nie jest nowy, pani Ewo. Nie wiem, czy pani widziała film, film serial Fleabag z Phoebe Waller-Bridge, to ona też właśnie robi takie stand-upy i tak potrafi się kochać z mężczyzną i coś tam do nas mówić.
Nie. Aha.
Znowu coś do niego, coś do nas.
<laughs> No to,
I dopiero, dopiero ksiądz zagląda w jej duszę i mówi, do kogo mówisz? Polecam.
to, to musi być rzeczywiście <laughs> bardzo zabawny film, więc muszę zajrzeć.
Tak.
Ale polecamy Państwu tę francuską komedię oczywiście zdecydowanie, bo my bardzo lubimy francuskie filmy i to właśnie te komediowe.
Uwielbiamy. A tak mi się przypomniało, przecież w Za jakie grzechy dobry Boże też wszystko prowadzi do przyjęcia weselnego.
Tak, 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 taka właśnie, tak.
Taka patchworkowa rodzina i na końcu finalnie przecież jest to przyjęcie, tak? Więc,
Tak, tak, tak. Natomiast jest taki film, który został zrobiony przez tego właśnie reżysera od Weselnego Toastu, który się nazywa, jeśli dobrze pamiętam, Facet na miarę. I to też Państwu polecamy, bo gdybyście na przykład sobie zechcieli wcześniej obejrzeć tego Faceta na miarę, to już mniej więcej będziecie wiedzieli, co was czeka w tym filmie, bo tamten jest po prostu rewelacyjnie skrojony, tak jak tenże tytułowy Facet na miarę, który jest bardzo niskiego wzrostu, a spotyka kobietę wyższą, w której się zakochuje, ale to dużo wyższą. No i tu jest oczywiście cała historia cudownych pomyłek, zabawnych, jak to w takim, w, tak, w takich sytuacjach bywa najczęściej.
więc uwielbiamy francuskie kino, więc bardzo serdecznie Państwu polecamy ten film.
No, to tyle. <laughs> Bardzo.
I to nie tylko dlatego, że to francuskie kino, ale dlatego, że będzie można go tutaj na wol- przy wolności, na wolności obejrzeć w D K F-ie.
Tak.
Rzecz numer dwa, no to jest reżyser, który jest jednym z ciekawszych, myślę, odkryć filmowych ostatnich piętnastoleci, bo to jest Leo, Leo Carax. I myśmy, pamiętam, tutaj oglądali Holy Motors w D K F-ie dawno, dawno temu.
Tak.
I ja byłem z, z moim kolegą, operatorem Maćkiem, Stefanem i pamiętam, że długo dyskutowaliśmy o tym filmie, że jakoś tak bardzo wywarł na nas te, takie, takie piętno, że gdzieś tam nawet po kilku dniach wracaliśmy, coś tam mówiliśmy, tak wspominaliśmy.
Oj tak.
Właśnie to jest, wydaje mi się, takie kino, które nie pozostawia nas y, y, z białą kartką, jak jakieś takie płytkie y, historyjki.
Tak.
To jednak jest coś, coś głębszego. No i tu w przypadku Annette y, y, mówiła pani o tym stand-upie, tu będzie też pokrewny temat, bo główny, główny bohater, on też jest czymś w roli stand-upera, tak? Jeżeli dobrze wyczytałem.
No tak. Przede wszystkim muszę powiedzieć, że tak jak wy wtedy, tak i ja po obejrzeniu tego filmu bardzo długo o nim myślałam i, i też pozostawił we mnie takie wrażenie, że ja dotknęłam czegoś nowego w ogóle w kinie, bo Leos Carax to jest taki reżyser, który po prostu chyba sobie postawił za cel robić kino zupełnie inne. On się długo, długo zabiera do robienia filmów, bo proszę zważyć, że właśnie to już parę lat temu, ładnych chyba z dziesięć lat czy, czy coś koło tego.
Tak, to było gdzieś, no <laughs> tak.
A i poprzedni film przed Holy Motors to też był, była rozpiętość czasowa bardzo duża, więc to tak jak gdyby on bardzo długo myślał nad tym, co ma zrobić takiego, co by nas zaskoczyło, bo jednak kino jest też po to, żeby nas zaskakiwać. W końcu jest to sztuka, która ma też no, na celu nas poruszać w taki sposób, żebyśmy my te uczucia jakby, jakby potraktowali jako nowe, jako takie nieznane do, dotąd w kinie, a przecież już prawie wszystko było, prawda? To jest właśnie to, że teraz znaleźć taki klucz <laughs> i, i dla...
No być może tego nie było właśnie, nie? Właśnie może on robi wszystko, żeby, żebyśmy myśleli, że tego jeszcze nie widzieliśmy.
Właśnie, właśnie, dlatego, tak, tak, o tym mówię. O tym mówię, że on rzeczywiście wyszukuje takich um, pomysłów na, na fabułę. Może, może to niekoniecznie nawet na fabułę, co, co właśnie na formę, na sposób, w jaki nam tą fabułę opowie. No i tym razem, ja zresztą widziałam jeszcze wcześniejszy film właśnie nakręcony przed Holy Motors wiele lat wcześniej. Ten film nosił tytuł Kochankowie na moście. On był znany właściwie ze swojego oryginalnego tytułu Kochankowie z mostu Le Neuf, ale u nas on w ten, w ten sposób się nazywał. I to jest też taki film, że po prostu właściwie można, można, można się zastanawiać, gdzie jesteśmy, czy na rollercoasterze, czy w kinie, <laughs> bo on tak prowadzi akcję. I, i znowu powtarza, zresztą w Holy Motors, bo podobnie tam było co prawda kilka sekwencji jakby ze sobą połączonych osobą głównego bohatera, ale jednak on wcielając się w te różne role w tym filmie, prawda, w tych kilka różnych ról życiowych, no, no, no tak to wszystko jakby nam pokazywał, że to, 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 to było tak niesamowicie szybko zmieniające się, że to jest taka domena chyba Caraxa, że on nie daje widzowi w trakcie seansu wytchnienia po to, żeby po prostu tyle mu na, nałożyć do głowy, żeby później po seansie dopiero przyszła ta refleksja i żebyśmy my zaczęli te różne historie z sobą tak łączyć, układać.
Mhm. Zlepiać te puzzle, tak, tak, tak.
I tak będzie w Annette. To jest film, który wywołał wielką burzę.
Tak, to czytałem właśnie, że jeszcze odnośnie tej formy, on przecież zaprasza nas na ten film, pojawia się w pierwszej scenie i w ostatniej scenie podobno mówi miłego wieczoru.
Tak. Mhm. Właśnie. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, dlatego że to jest taki film znowu kolejny, który jest jakby lekko Auto, no, no nie tyle biograficzny, co, co autoironiczny, tak można powiedzieć, dlatego że jak na ironię właśnie w życiu samego Caraxa wydarzyły się takie sytuacje, które, no, no, które on przytacza w tych filmach, albo są kanwą, inspiracją. Jedną z takich bardzo przykrych dla niego inspiracji jest to, że zmarła jego żona, cudowna kobieta, Rosjanka, aktorka, z którą notabene ma trzy córki. I, i, i właściwie wątek głównego bohatera tego filmu, Annette, jakby przypomina mi trochę to, co stało się z, z jego żoną.
Is nothing sacred to you?
To już od razu Państwu mówię, że to nie jest film dla wszystkich przyswajalny, a jeśli, to też wtedy, kiedy się do tego filmu raz przygotujemy, dwa, nie wyjdziemy z niego w trakcie.
Co się zdarzało, <laughs> jak opisują krytycy?
<laughs> Co się zdarzało. Film, drodzy Państwo, trwa prawie dwie i pół godziny, ale ci, którzy są filmem zachwyceni, a jest mnóstwo takich krytyków też, którzy po prostu ten film uwielbiają i wręcz uznali go za najlepszy film roku, to właśnie oni podkreślają, że jeśli zachce nam się po prostu już wyjść z tego, z tego świata, który po prostu nas bije w głowę tym, co się tam dzieje, tak, tak z, z minuty na minutę, że tam nie ma spokoju, że po prostu wali nas po głowie Carax cały czas, przez dwie i pół godziny, nie daje nam zapomnieć, nie daje nam wytchnienia i już po prostu niektórzy widzowie tego <laughs> balastu nie wytrzymują i wychodzą. Więc nie, należy po prostu zostać, bo dopiero wtedy można ten film docenić. Ja czekam bardzo, po pierwsze, no fantastyczni aktorzy. Adam Driver, prawda, no, no
Z historii małżeństwa go ostatnio przecież znamy z, no, ze zjawiskową Scarlett Johansson.
na przykład, prawda? Tak, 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 tak.
No ale przecież Marion Cotillard to jest zdobywczyni Oscara, więc tutaj nie ma słabych.
Przecudowna aktorka, wspaniała kobieta, właśnie.
Nie ma słabych aktorów, tak.
I jeszcze co trzeba dodać, że Carax wykorzystuje te poboczne, tak można powiedzieć, talenty swoich aktorów też w taki sposób, że jest to musical, jak na pewno wszyscy Państwo już wiecie. I taki musical prawie stricte, bo oni tam wyśpiewują dziewięćdziesiąt podobno pięć procent, tak wyliczył reżyser, dziewięćdziesiąt pięć procent tego, co, co, co pada jako słowo.
Więcej nawet, tak, tak, tak. Tak.
I on pozwala tym swoim aktorom śpiewać. No Marion Cotillard to po prostu śpiewała cudownie w Edith Piaf.
To zgadza się, to też genialny film, tak.
Prawda? W tym filmie o Edith Piaf. Natomiast Adam Driver no chyba nie jest, tak jak się przynajmniej o nim czyta, super śpiewającym aktorem, ale też daje radę. Daje radę. Że jego ekspresyjność w tym filmie, ale bo, bo, bo tu trzeba jeszcze powiedzieć, że
On w ogóle, no nie wyobrażam sobie, żeby nie dawał, <laughs> żeby nie dawał rady.
First time I fell in love,
trudno, żeby aktorka grająca akurat rolę Ann, żony głównego bohatera, nie potrafiła śpiewać.
woke up next to the girl and escaped fast and far.
Musi potrafić śpiewać, bo ona tutaj gra diwę operową, ona wyśpiewuje arię co wieczór, zresztą, co też jest takie jakby chwytające za serce, co wieczór umiera na scenie.
But Anne has changed me. What I see in her is others. What she sees in me is,
Bo jak wiadomo, wszystkie te kobiece pierwsze role najważniejsze operowe, no to są takie dramatyczne role, w których te kobiety zazwyczaj na koniec sobie odbierają życie, czy, czy w ogóle umierają.
hmm, that's a little more puzzling.
I wtedy gaśnie światło.
I właśnie, tak. I, i, i tu potrzeba naprawdę cudownego głosu i, i, i dobrej techniki śpiewa, śpiewu. Ona to potrafi. Driver ma gorsze zadanie, bo po pierwsze no nie jest tym, tym śpiewającym aktorem aż tak dobrym, ale jego rola, która jest tak ekspresyjna, że on na tej scenie wychodzi sam z siebie, staje właściwie na głowie jako aktor i wszystkie zadania aktorskie wypełnia nie w stu, w dwustu procentach.
This is my baby.
To, na, to, to no nie musi idealnie śpiewać, bo to wszystko razem daje nam poczucie, że, mam, że spotykamy się z kimś wielkim.
Może melorecytować i to wystarczy. <laughs>
Też, też, bo też tak będzie. Bo tych melorecytacji będzie też wiele, dlatego że oni tam rzeczywiście będą między sobą śpiewać, a nie rozmawiać. Notabene, żeby Państwa zachęcić, musimy powiedzieć, że reżyser tutaj dokonuje cudów, dlatego że w różnych przedziwnych okolicznościach ci aktorzy śpiewają między sobą, nawet w scenie seksu.
Tak, i na statku, co jest zresztą pokazane na w burzy, tak, piękny plakat w ogóle, cudowny plakat.
Tak, tak, na plakacie, w burzy. Tak, oczywiście, oczywiście.
Więc zapraszamy Państwa. Leos Carax, no absolutna awangarda światowego kina w musicalu Annette.
Absolutna, tak. <laughs>
W jaki sposób żona ma okazywać posłuszeństwo i słuchać męża?
Janek, Janek, Kaśka jest.
Pokaż kierunek.
Pani Ewo, w sieci pojawił się, wracając do naszego pierwszego tematu, teaser najnowszego filmu Wojtka Smarzowskiego. Mało tego, wiemy, kiedy pojawi się w kinach. Wiem, że pani ma pewną teorię związaną z tym filmem, więc ja tylko powiem, że nie dam się więcej nabrać na te piękne i śmieszne teasery i zwiastuny Smarzowskiego. Wiem, że coś kryje się pod tą powierzchnią, a i też wiem, że pani ma swoją teorię.
No mam, chociaż nie wiem, czy rzeczywiście to jest teoria, y, która znajdzie odzwierciedlenie w rzeczywistości, bo tak tylko sobie pomyślałam, że właśnie Smarzowski to nie jest taki reżyser, który nam opowie w trailerze czy później zwiastunie, o czym będzie film, bo on nas w maliny wpuszcza tym samym, prawda? Myśmy oboje sobie tutaj poza kamerą opowiadali, jakie były nasze wrażenia, kiedy oglądaliśmy Pod Mocnym Aniołem te zwiastuny, z których wynikało, że to naprawdę będzie gorzka, ale komedia. Tu się okazało, że to ani, ani, ani po prostu grama komedii nie było, tylko tak sformułowany, tak, tak zrealizowany zwiastun. Więc po tym, jak teraz obejrzeliśmy zwiastun filmu Wesele, tego drugiego Wesela, po szesnastu latach bodajże zrobionego, który absolutnie nie ma nic wspólnego z tamtym, przy okazji musicie Państwo wiedzieć, i nie jest kontynuacją, tylko jest filmem też o weselu. Też o weselu, też o polskim weselu, o tym, jak współcześnie reżyser widzi nas, społeczeństwo, wobec różnych wad takich wspólnych, o których się przecież często mówi, to jednak to, to, to nie wszystko, to nie może być wszystko, bo to nie byłby Smarzowski.
To tylko jedna płaszczyzna.
Dlatego tak, musi być tam takie drugie dno i ja tak sobie myślę, że ten film, ponieważ y, zawiera wątek bardzo ważny, którego on w ogóle nie porusza w zwiastunie, nie pokazuje, że taki wątek będzie, a będzie to wątek wojenno-okupacyjny i akcja przeniesie nas wielokrotnie w czasie trwania filmu, tak czytałam, do roku czterdziestego pierwszego i to do lata tamtego roku, a wiemy skądinąd, co się wydarzyło strasznego w tamtym czasie, w lipcu czterdziestego pierwszego roku, czyli Jedwabne i mord na kilkuset Żydach spalonych żywcem w stodole przez Polaków w towarzystwie oczywiście Niemców okupujących wtedy tam, tam, tamte ziemię, to, to jednak może stanowić przyczynek do myślenia o tym, że temat tak trudny, tak, tak nieprze, nieprzerobiony do tej pory i tak nas wszystkich bolący, gdzieś właśnie może się znaleźć w tym filmie.
Czy ciągle walcząc i wznosząc pretensje?
I chyba się nie mylę. No, kiedyś pan Wojtek Smarzowski o tym mówił, że chciałby taki film zrobić.
Że chce zrobić film o Jedwabnym, tak.
Więc to, to, to mi się przypomniało. I tak sobie myślę, że tutaj być może właśnie zbieżność chociażby terminu czy czasu, o którym będzie też opowieść w tym filmie, no może stanowić właśnie o tym, że, to, że, że ten temat zostanie przez niego poruszony. A jeśli już będzie poruszony, no to proszę Państwa, możemy się spodziewać, że to będzie naprawdę film bardzo, bardzo, bardzo mocny, co zresztą też nie jest <laughs> dziwne, bo nie znamy innego określenia na kino Smarzowskiego jak mocne kino.
Smarzowskiego jak tylko mocne, to pod mocnym aniołem.
No właśnie. Także zobaczymy.
Jeszcze, jeszcze na koniec już tego odcinka straciliśmy fantastyczny głos, znany nam z V H S-ów, Tomasz Knapik odszedł od nas.
<laughs> Tak.
No i jesteśmy oboje wielbicielami z naszej stolicy i ja byłem tam stosunkowo niedawno i słyszałem jeszcze tę następna stacja w tym charakterystycznym głosie, ale przecież to jest cała nasza, moja młodość, a pani też młodość, V H S-y, więc no tutaj duża, duża strata.
Też młodość, tak. Oj tak.
Fantastyczny głos, jeden z pięciu takich najlepszych polskich głosów obok pana Gudowskiego, obok naszej słynnej pani, która czyta naturę, pani Czubówny.
Mhm. <laughs> Tak, tak.
No wielka strata.
Mhm, wielka, wielka, oczywiście. No tak to już jest, prawda, że odchodzą ludzie, yy, bo nadchodzi ich czas. Tu co prawda on chyba jeszcze miałby trochę czasu przed sobą, ale to też no, los nie wybiera, prawda?
Tak, choroba go zmorzyła mocno.
Tak.
Jean-Paul Be-, Be-, Jean-Paul Belmondo też odszedł od nas.
A tak, właśnie, właśnie, właśnie.
To też państwo na pewno pamiętają te fantastyczne role.
No nie, no oczywiście to jest też moja młodość. Cudowna postać francuskiego kina, oczywiście.
Także trochę sentymentalnie, ale mimo wszystko musi, musieliśmy wspomnieć.
<laughs> Tak.
Serdecznie dziękuję za, za dzisiejszy odcinek. Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Zarażamy kulturą.